Cześć, hej, siema, z tej strony Szambonurek. To jest mój pierwszy film w Minecrafta. Piszcie, jak chcecie jakąś inną grę. W ogóle zauważyłem, że to są jakieś dziwne kwiatki tak ustawione, jakby ktoś tu grał. Ten serwer ma jakieś... Dawno w niego nie... W sensie zrobiłem go i zapomniałem o nim, bo no zapomniałem i nie wiem, co się z nim działo, ale jak przeglądałem pliki, no to nagle zobaczyłem, że jest jakiś serwer, no to stwierdziłem, że sobie w niego pogram. No i tak. Tak to powstało. Teraz może poszukajmy jakiejś wioski albo coś. Dobra, pościnajmy sobie to. Może jeszcze sobie zetnijmy jedno drzewko. Okej. O, tam jabłuszko w ogóle jest. Dziwne, że ścięte. Nie, dobra. W ogóle skąd? Aha, dobra, ze skrzyni bonusowej, okej. To dlatego to, dobra. To, ej, co to jest? Co? Okej. Kim ty jesteś? Co? Nie znam takiego.
Jestem Katia.
Ale co ty tu po pierwsze robisz na moim serwerze?
Jakoś się tu znalazłem, nie wiem. Przeteleportowało mnie, jakby się
Aha.
Przeteleportowało.
Okej. Dziwne. O nie, trzeba będzie iść spać. Najgorzej. Trzeba jakiś... Co? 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 Diamenty? Okej, dziwne. Skillów? Aha, dziwne. Dobra. Sprawdźmy, czy na tej zbrojce... To zbrojka? Tak. Czy na tej zbrojce Nie, tu nie ma klątwy wiązania. Jakby taka dziwna, zwykła zbrojka. Okej. Może teraz chodźmy powalczyć z jakimiś zombiakami. Chodźmy powalczyć z jakimiś zombiakami albo z kimś. Bo tak... I co? Aha, ty mi rzuciłeś jeszcze diamentową siekierę. Okej. A skąd ty masz takie dobre rzeczy?
A w ogóle, gdzie jest twoja baza? Czy cię po prostu gdzieś cię wyrzuciło? Bo tak dziwnie, że tak masz nederyt, a...
Na świecie miałem trochę I miałem o jeden lepszy, czyli jak miałem
Uważaj. Ej, z siekierą! Okej. Wow.
to on
Uważaj! Ej, masz jakieś jedzonko, bo ja zbytnio nie mam.
Boronina?
Może być. Co? Ale nie tak dużo, przecież to dla ciebie to stracisz. Okej, dzięki, na razie podziękuję. No, ciągle słyszę to. Musimy... O!
Ty głupi!
Okej. I w ogóle dlaczego ci się...
Miałem elytrę, miałem
Ale wiesz, że ja... Okej, dobra. To ja też muszę się położyć. Tylko... O, tu jest jakaś skrzynia. Może... Nie, tu nic nie ma. Czekaj, jeszcze tu pochodzę i posprawdzam domki. O nie, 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 nie. Mam 2,5 serduszka. Mam jedno serduszko, zginąłem. Okej. Ej, ale to w ogóle... To jest trudne. Dziwne to. Dlaczego to jest takie? I dlaczego mam... Okej, dlaczego mam nagle wszystkie... Czekaj, chcę sprawdzić jedną rzecz. Czy jak zrobię tak, tak, zrobię tak, to czy... Aha, czyli teraz mi pokazuje, że jest jedna osoba, wtedy mi nie pokazywało. Ani ktoś dołączył, ani że nic. Dobra, dobra, to chodźmy spać może. Co? Kogo ty wołałeś?
Okej, dobra. Dziwne.
Jakby... W ogóle ci nie mówię historię, jak tu się niby wziąłem. Znaczy, sobie spałem. Mam się obudzić do szkoły, ale nagle tu byłem.
Aha. A ile lat tu już jesteś? Co?
Coś bardzo długo.
Aha, czyli jakby przeteleportowało cię, ale tak naprawdę jesteś już tu. Okej. Dobra, ja sobie nie chcę niszczyć tych dobrych rzeczy, to sobie zostawię na jakieś przydatne okazje, a teraz sobie zrobię... A, no tak, po co ja to jeszcze robię, skoro nie mam kobla?
Ja pójdę na podróż i się zobaczymy. W odcinku ci nagrywasz odcinek.
Tak właśnie to robię. Okej, dobra, no to możesz wyruszyć, ale jak będę mógł ciebie wzywać, jak nagle coś mnie zaatakuje albo coś będzie, ktoś mi będzie grozić, tak samo się tepnie, no to pomożesz mi?
Nie wiem.
Czy mogę mieć do ciebie zaufanie, że na pewno nie masz z nikim innym jeszcze klanu albo teamu? Czy nie teamu?
Nie, ale mnie ktoś opętał, więc trzeba uważać. Wtedy będzie trzeba ją zabić.
Aha. Będzie trudno, skoro masz takie dobre itemy. W zasadzie jeszcze...
No wiem, ale będziesz musiał sobie na to poradzić.
Okej.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Aha, co się stało? Aha, wywaliło go. Ej, dziwne. Okej. Może szybko opuszczę ten serwer, żeby nic mi się nie stało.